Coraz więcej urządzeń pojawia się w powstającym parku rekreacji. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa. Podzamcze to miejsce, które przechodzi nie lada metamorfozę, dlatego dziś ponownie sprawdzimy postęp prac na tym terenie. Park rekreacji na Podzamczu coraz bliżej finiszu. Ostatnie warstwy nawierzchni na ulicach. Bezpieczeństwo w obrębie przejść dla pieszych.
I piesi, i kierowcy mogą być powodem ewentualnych wypadków.
Projekt z budżetu obywatelskiego w trakcie realizacji. Rozstrzygnięcie świątecznego konkursu. Posyłając dziecko do żłobka, można skorzystać z dotacji.
Są różne programy unijne, które nie tylko są skierowane do jednostek.
Te tematy w wiadomościach. W propozycjach programowych wspólne gotowanie z cyklu Smaki Wąbrzeźna, tworzenie rękodzieła w ramach warsztatów świątecznych oraz retransmisja 23. sesji Rady Miasta. Na początek serwisu informacje z ratusza i wycieczka po miejskich inwestycjach.